Zagrajmy mini turniej Spin and Gold za dwadzieścia pięć centów. Grać zaś będziemy o jakąś na pewno gigantyczną kwotę typu siedemdziesiąt pięć centów. Nie przejdzie, nie martwcie się, nie przejdzie. No właśnie. Nie ma prawa przejść. To jest koło, które zna swoją powinność. Ci, którzy grywają w takie rzeczy, wiedzą dobrze, jak to działa. E, czy ja coś chcę z tym zrobić? Nie, nie muszę. Normalnie bym może zagrał, ale nie muszę. To niech inni się martwią. No proszę. No i miałbym nic. O, miałbym prawie streeta. Tylko że prawie street chyba nie wygrywa. Tak słyszałem. Hmm. Piąteczka wygrała. Król dama. Król dama suited to jest karta całkiem porządna. Do zagrania nawet all-ina. A tu mamy na dodatek ciąg do draw. Znaczy, co ja gadam? O, i mamy nawet. Prawie byśmy mieli pokera. Zobaczcie. Brakuje dziewiątki albo asa, żebyśmy mieli pokera. To ciekawe, nie? Aha, czyli nie gramy dalej. Obraził się na mnie, czy co, że nie chce się ze mną bawić? Gorzej jak następnym razem ja z nim nie będę chciał się bawić, a będę musiał na przykład. Wtedy nie będzie już tak zabawnie. Ale wiecie co, ostatnio nie miałem dobrej, dobrego takiego ciągu, jeśli chodzi o grę w pokera, ponieważ najczęściej przegrywałem w heads-upie. Mamy coś interesującego. No właśnie, tylko jak to teraz rozegrać? Zagrać all-ina od razu, żeby go wystraszyć? Czy sprawdzić najpierw flopa? Sprawdźmy tego flopa. I mamy, o, i mamy trzy czwórki. To jest niespodzianka pewna. Ale może nam posłużyć do wyciągnięcia z niego kasy, dlatego że jemu stuwa tylko zostanie. Czyli będzie musiał zagrać w następnym... No, proszę cię bardzo. No jest pewien problem, bo ja mam trójkę.
No takie rzeczy to lubię. Wracając do tematu, nie bardzo mi się ostatnio wiodło przy stole, przy stołach. To znaczy byłem w kasie, trafiałem do heads-upów i tak dalej, ale no, <laughs> później de facto przegrywałem. W sensie w tych heads-upach i to zwykle przegrywałem. Um, o, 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 o. <laughs> To jest dowcip już w tym momencie. Yy, przegrywałem nie przez to, że miałem słabszy układ, tylko wprost przeciwnie. Przegrywałem za każdym razem, kiedy nie. Kiedy yy, miałem silniejszą rękę przy wyłożeniu kart na board i okazywało się, że za każdym razem nieomal spadała, yy, spadała karta, która odwracała sytuację na korzyść mojego przeciwnika. Coś nieprawdopodobnego. Miałem tak zły ciąg, że to wręcz uwierzyć się nie chce. Nadal nic się nie zmieniło i jest kiepsko, ale doszedłem do wniosku, że taki urok pokera. Czasem człowiek na górze, czasem na dole. Trzeba się z tym pogodzić i albo zrezygnować z gry, albo, albo zaakceptować, że się jest raz na górze, raz na dole. O, niestety, o, po wszystkim i po nas. Widzicie? Widzicie to? Po prostu tak się dzieje za każdym razem, kiedy próbuję coś rozegrać. Wykładam karty, proszę bardzo, nie ma sprawy, a potem się okazuje, że przegrywam, bo jakaś karta spadła, której no, wolałbym nie widzieć i odwróciła całą sytuację. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale dochodzę do wniosku, że jedyne, co mogę zrobić, to zaakceptować taki rozwój sytuacji. Jeśli ktoś nie chce się z tym pogodzić, no to jest jego problem w tym momencie. Ja lubię grać i chociaż jestem wkurzony za każdym razem, kiedy coś takiego się dzieje, no to co, no, skoro chcę grać, to muszę zaakceptować, że tak powiem, związane z tym niespodzianki. Tymczasem zaś mamy tak, no to sprawdźmy, co nam tam spadnie. Jest król. Jest król, to... Ale nie, mamy dwie pary, no to tylko czekniemy. Czekając na jego ruch. O, kolejny król.
Hmm, tak, grasz? To ja zagram za sześćdziesiąt, żeby cię... No nic, stchórzył. Znaczy, <laughs> pewnie nic nie miał po prostu. Yy, tu zostaje nam to tylko. O, znowu mamy top parę. Postawmy. Zostawił, dobrze. I zobaczmy, co będzie dalej. Może, może go jakoś oskubiemy jakimś cudem. Tak po troszeczku. No, zobaczmy. Zagrasz za wszystko? To ja... O, mamy waleta. Pytanie, czy on ma asa. Sprawdzam. Nie ma asa. A my mamy waleta. I wygrywamy.